Siemaneczko, witajcie na moim kanale. To jest oczywiście Olga, to jest Nadia i dzisiaj, jak wiecie, pytania do dziewczyn z drużyny Piasta. Mieliście zawsze dużo pytań w komentarzach, chcieliście po odcinku z prezesem i Tomkiem, żeby był taki odcinek, no to jest.
Zostawcie łapki w górę, ma być 12 tysięcy, jak nie, to Justek się farbuje.
Jak nie będzie 12 tysięcy, to się farbuje?
No.
Nie, odwrotnie.
Zostawcie łapki w górę, ma być 12 tysięcy. Jak będzie, to robimy. Nie wykonasz zadania, wskakujesz do basenu.
To lepiej zostawiajcie, bo jest mega gorąco, ja bym wskoczył do basenu.
No i oczywiście subskrypcję i z dzwoneczkiem.
Subskrybujcie kanał, a my nie przedłużajmy, słuchajcie, zaczynajmy. Tylko 633 pytania po <laughs> 6 godzinach. Dzięki widzowie, dzięki naprawdę. Nie postaraliście się, co tak mało. Ile macie wzrostu, dziewczyny?
1,40 m chyba.
Ja mam 1,50
1,50 m? Taka różnica między wami?
<laughs> m. No.
Co ty? Nie, no może Nadia nie kłamie, ej. Rzeczywiście. Dobra, to nie kłamie. Mamy odpowiedź na dwa pytania. Dziewczyny nie kłamią. Jak się macie dzisiaj? Dobrze czy źle?
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze. Jaki jest wasz ulubiony piłkarz?
Ja mam 3.
Ja mam jednego.
A, no to jaki jest wasz ulubiony piłkarz lub piłkarze?
U mnie jest Neymar.
Neymar? Podoba ci się?
Neymar? Ojej.
Ja
Ja mam Messi i Lewandowski. I Mbappe.
myślałem, że powiesz dwóch jednak. Czyli Messi, Lewandowski, Justek, tak?
Messi, Lewandowski.
Okej, dobra. Przejdźmy do kolejnego pytania.
Nie!
Czy gracie w FIFA?
Nie, tak.
Ja też nie. To ja z Olgą.
Piona.
Żółwik.
Wait a minute!
Piona.
Czemu mówisz piona? Dajesz żółwika. Z nią to zawsze tak jest.
Kamień, kamień, kamień.
Żółwik. Ile lat gracie w piłkę?
Ja prawie 2 lata.
4 albo 5. Coś pomiędzy.
Aha. Słońce zaszło w ogóle, ciemno się zrobiło. Co lubicie poza piłką nożną?
Ręczną.
Tak, ty na pewno chciałaś powiedzieć Fortnite, CS. Co lubisz?
A ja śpiewam.
Śpiewasz?
No.
A jaką piosenkę ostatnio śpiewałaś?
Ja dawno nic nie śpiewałam, wiesz dlaczego był korona?
Zaśpiewaj coś, pokaż.
Nie!
Ej, no to jeśli chcecie, żeby Olga nagrała track z Wiktorią na jej kanał, to zostawiajcie łapki w górę.
Nie! Tak, na pewno.
10 tysięcy i nagrywamy taki traczek.
Tylko
15, 15.
to 16.
16 tysięcy łapek i Olga nagrywa track z Wiką, tak?
Nie.
Zobaczymy. Wbijcie, to zobaczymy. Kogo najbardziej lubicie z waszej drużyny?
Ja wszystkich lubię tak samo.
Ja też.
A prezesa też tak lubicie?
No.
No.
Okej, okej. Czy grałyście kiedyś na innych pozycjach niż teraz na tych, których gracie?
Ja jak zaczęłam, to grałam na napadzie.
Tak? Ty jak zaczęłaś to grać na bramce?
Nie, ja zawsze grałam na tej pozycji, tylko teraz jak nie gramy na Orliku, to przyszłam na pomoc. A jak to nie ma kogoś na obronę i ktoś obronę ma rzeź i nie ma obrońców, to wchodzę na obronę.
Czyli w sumie możesz grać wszędzie? No ja też może grać wszędzie. Pokazała to na turnieju, strzeliła bramkę, wygrała zakład. Jeśli nie wiecie, jaki to turniej, to sprawdźcie, macie to tutaj.
<laughs> Czy waszym zdaniem prezes jest najlepszy w Piaście Błaszki?
Nie.
Nie.
Nie. Czy nie przeszkadza wam przebieranie się w szatni z chłopakami?
Nie.
Nie.
Nie. Czy Olga jest z Tomkiem?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Potwierdzasz?
Tak.
<laughs> Potwierdzasz? Tak. Dobra, no to jak już jesteśmy przy tematach miłosnych. Czy zakochałyście się w kimś z drużyny?
Nie.
Nie.
Jak tak, to w kim?
Nie.
Ja nie. Jeju, co oni mają z tym kochaniem?
No nie wiem, no.
Każde pytanie jest o kochaniu. Jakby nie mieli innych pytań.
Mamy...
To, co w tytule jest, to też będzie zaraz. O właśnie, czy macie rodzeństwo?
Tak.
Ja mam
Ja też mam.
Siostry masz, dwie.
dwie.
Dwie siostry masz, ty masz?
Ja mam brata.
Jednego brata masz.
Tak.
Kubę.
Tak.
Wszystkich znam.
A ja mam Darię i Paulinę.
No, pozdrawiała się.
Pozdrawiam.
O, mają rodzeństwo, potwierdzam, nie kłamię, naprawdę. Jakim klubom kibicujecie?
Barcelonie. I Piast Błażki.
Ja hej, Piast.
Ja tak samo.
Pytanie o szkołę. Czy dobrze się uczycie w szkole?
Tak.
Jakie miałeś świadectwo? Znaczy, Nadia, odpowiedz. Dobrze się uczysz?
No.
Miałeś z paskiem?
Nie.
A ty miałeś z paskiem?
No.
Nie wiem, bo nie mogę wejść na dziennik. Skąd ja mam wiedzieć?
Zapomniałeś hasła? Widzicie? Nadia nawet nie wie. Czy Olga ma Instagrama?
Nie.
Nie ma Instagrama. Czy będzie mieć Instagrama? Może będzie mieć Instagrama. Kiedyś. Czy czeszecie się grzebieniami?
<laughs> Nie.
Nie.
Nie, nie? A czym się czeszecie?
Szóstką.
LOL. Czy Nadia i Olga się przyjaźnią i czy macie dobry kontakt?
Tak.
Przyjaźnicie się?
No.
A macie w domu dobry kontakt? Gniazdko? Że działa?
No.
No.
No mają, widzicie. Każdy chyba ma dobry kontakt w domu. Jakbyście nie mieli dobrego kontaktu, jak byście ładowali telefony?
Żeby patrzeć nasze filmy.
No właśnie, XD.
Właśnie.
Głupie pytanie. Nadia, ile strzeliłaś bramek? Na turnieju strzeliłaś jedną, na sparingu z Hojnym drugą, na hali wtedy strzeliłaś kiedyś też, nie?
3. No.
Kiedy?
Od bramki do bramki.
Wiem.
Czyli z 3, 2, ewentualnie 7. Może nie pamiętać, wiecie.
No.
O, jaki jest wasz rekord w kapkach? To sprawdzimy w testach ekipy już niedługo.
Pierwszy. No nie mam powiedzieć?
Nie mów, albo nie, powiedz.
562.
Ile
Ile?
2.
która z was więcej waży?
Nadia.
Ja.
Nadia, bo ma więcej centymetrów. A ile ważycie?
Ja 38.
30, 31.
Jezu, jakie lekkie.
A ty?
Ja ważę 80. Ja ważę więcej niż wy obie razem wszystkie. Co robicie poza graniem w piłkę? No nie wiadomo, komputerek, skatepark, ale to już było.
Ja się kąpię w basenie.
No ale dobra, w zimę co robisz, jak nie kąpiesz w basenie?
Skąd mam wiedzieć, co robię w zimie, jak jest lato?
Nie wiem. A ty co robisz w końcu?
Dokładnie.
Oprócz piłki gram w piłkę.
Nadia jest cały dzień na Orliku, nie?
Ja tak...
Przyjedźcie na Orlik do Błaszek kiedyś? One są tutaj, nie? Czy lubicie nagrywać z Justkiem?
Tak.
Tak.
No, dobrze, dobrze, że to ustaliliśmy przed odcinkiem. Jakich macie ulubionych youtuberów, youtuberki? Oprócz Justka.
No to friz.
Friz.
Ryzykamuś.
Friz i Kamuś? Kamuś? Nani? Kamerzysta.
Całą ekipę ogólnie. No, Friza, no.
Friza, ekipa jest spok, Patec, Wariates, pozdrawiamy. O, lubicie placki?
Ale jakie?
No ogólnie placki.
No.
Tak.
No tak.
Każdy lubi placki, najlepiej z dżemem. Lubicie tango psa Wiki?
Tak.
Tak.
Fajne jest.
To jest kozak.
Tango, kozak. Fame czy pieniądze?
Nic.
Nic. Mają wszystko. Mają to i to. Nie muszą wybierać.
No.
Jaki Nadia masz nick w Fortnite?
Nie mówię, bo każdy będzie mnie zapraszał.
No, nie, to jak chcecie pograć z Nadią albo ze mną, to niedługo streamki będą u mnie na kanale, będziemy grali w Fortnite'a, w CSK, różne gierki, więc lepiej subujcie z dzwoneczkiem i obserwujcie na Insta, bo tam mówimy, nie? Ale JustekFreestyle i Nadix Football, to możecie wejść, to tam się pojawi coś, jak będzie z nami na streamku. Kogo najczęściej bijecie z ekipy?
Prezesa.
Ja nikogo nie biję.
Olga nikogo nie bije, bo ona jest bita.
Zdarzy się Fifiego.
Takiego byka leci, ty bijesz Fifiego?
Ja nie biję Fifi. A, no czasem może Fifiego.
Ja nie biję Fifiego, ale Fifiego, okej. To jest pytanie, czemu Nadia prawie zawsze ma dwa warkocze? Trzy, dwa.
Jeju, bo jest wygodnie.
Nie no, wiecie, jak gracie w piłę, to fajnie jest mieć chyba, nie? Związane, nie?
No.
Bo tak to przeszkadzają, włosy wchodzą do buzi, do nosa, do oka.
No. Co?
Jeją ci przecież. Data urodzin. RODO. Właśnie, następnym razem zadaję pytania na Insta, bo tu jest za dużo, więc lepiej obserwujcie JustekFreestyle na Insta.
Ej, wiesz co robi piłkarz na ulicy?
Gra.
Stoi w korku.
No i skąd ty to wiesz?
No każdy to wie, no kurde.
Stoi w korkach, a nie w korku.
No. No właśnie.
Ale zostaje sprankowany.
Hashtag Justek Kiemajda.
Ej, patrzcie to. Ile macie lat? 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 Ile macie lat?
Dużo. Ja mam 11, kończę w tym roku.
Ty powiedz mało.
Nie, zaczynam.
To wy nie jesteście w tej samej klasie?
Ja poszłam wcześniej do szkoły.
No.
Ale jesteście w ten sam rocznik?
No.
No to XD.
Szybko, szybko, bo trening mam.
Będzie padać, szybko.
Patrz, nawet syreny wyją.
Justek, zobacz, auto ci, szybę ci.
Wyrwało.
No.
Co? Nie mówcie tak. Czy dziewczyny są dobrze traktowane w drużynie?
Tak.
Tak.
Nie. Kebab czy pizza?
Ja lubię to i to, ale częściej jem pizzę.
Wiecie, pizza to takie jest...
Tak, no.
Dobry kebab to trzeba gdzieś u nas jechać do Sieradza Kalisza, tak? To pizza to jest nawet na miejscu, ale też...
No.
A ty co?
Tak samo.
Tak samo, czyli to i to. Czy Justek wykorzystuje was do nagrań?
Tak.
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 Nie, no nie.
Gofry czy lody?
Lody.
Lody i gofry.
Gdybym miał wybierać gofry czy lody, to wolę gofry.
Ja wolę lody.
Jadłyście kiedyś gofra z nutellą, bitą śmietaną i owocami?
Wiesz co?
Ja myślałem, że to jest za słodkie, ale to jest najlepsza rzecz, jaka...
Ej, ale wiesz co? Ja lubię to i to.
Kto jest lepszy? Kto jest lepszy?
Lepszy.
Lepszy?
Kto jest lepszy? Ronaldo, czy Messi, czy prezes?
Prezes.
Prezes.
Prezes. A dobra, no to kto jest drugi, na drugim miejscu? Ronaldo czy Messi?
Messi.
Ronaldo top.
Właśnie.
Tylko Messi, la, la, tylko Barcelona.
No.
Lolo.
Kto najbardziej wam się podoba z Piasta właśnie?
Właśnie. Jeju, to są nasi koledzy,
No właśnie, no.
No właśnie, są nasi koledzy, wy się nie pytajcie, bo wy w ogóle...
ludzie.
Czemu wy się pytacie o takie rzeczy?
Trochę prywatności.
Właśnie.
Przejdźmy do pytania tytułowego. Nie muszę patrzeć na telefon, bo było setki takich pytań. Wbił się?
Tak.
To dobrze. Czy macie chłopaka?
Nie.
Nie.
Ty nie masz chłopaka?
<laughs> Nie mam.
A czemu się tak śmiejesz? Ja słyszałem, że ty masz chłopaka. Dybale, że masz chłopaka.
Ty masz dziewczynę.
Ja mam dziewczynę.
Znaczy, ty masz chłopaka.
Właśnie.
Dziewczyny są wolne.
Ludzie, mamy 11 lat.
Dobrze, także w tym odcineczku to wszystko. Zostawiajcie łapeczki w górę, bo 10 tysięcy czy 12 to robimy odcinek z basenem.
U mnie w domu.
Pamiętam, jak ten rzucili mnie tam, to Wikę potem kostka bolała.
Dobra. No. Ja nie pamiętam. Chcesz coś powiedzieć na koniec? Żart? Nadia, masz jakiś żart? Suchar?
Ja chcę powiedzieć.
No to po jednym sucharze.
No ty mów pierwsza, ja muszę coś przypomnieć.
Co robi Justek na YouTubie? Dajcie mi suba. <laughs>
W ogóle nie śmieszę, w ogóle tak nie mówię. Dajcie mi suba, nie? Jak coś.
Jak nazywa się zwierzę złomiarza?
Zwierzę złomiarza? Czekaj, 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 czekaj.
Złomisz.
Nie wiem.
Puszek.
Dobra. Także dajcie mi suba i siema.
Elo.
Elo.